Z tej strony Philips. Gramy dzisiaj z moim kolegą Akaste, przywitaj się.
Elo.
Gramy dzisiaj w Brawl Stars. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków albo z innych gier, na przykład, nie wiem, z Clash Royale, czy jak to się tam wymawia, z Fortnite'a lub z Minecrafta razem, to zostawcie pod tym odcinkiem 70 łapek w górę.
<laughs> No.
Albo nie, dobra. 50 łapek w górę i będzie ten sam odcinek, tylko że wybieracie z jakiej gry, macie wybór.
No.
Brawl Stars, Fortnite lub jak nie wiecie, to Fortnite, to na inne głosujcie. Prawdopodobnie Minecrafta znacie. Albo Clash Royale. Nie wiem, jak to się wymawia.
No.
Za długi ten odcinek niestety nie będzie, bo mam trening z piłki, więc no, będzie git. Dobra, gramy.
Hej, tata.
Dzień dobry. Jakbyście się pytali, że czy to jest mój brat, no to nie, to jest mój kolega, jak coś. 4 skrzynki, ale ma chłopów, pomożesz?
Mhm.
Czy tak średnio? Jeden ma star power. No właśnie, no super.
Hej, tata.
Cześć. Gdzie jest mama?
Mama jeszcze jest w pracy chyba.
A co ty gadasz?
No.
Jak w pracy?
No nie wiem, bo jeszcze nie przyszła.
A, bo to jest skin z karnetu. Ja myślałem, co to Barley tak strzela z tego.
No.
<laughs> Się zdziwiłem.
Nie z karnetu.
Ten skin od Karla jest z karnetu. O ten, o ten.
Aha.
O ten. O, leży. Chodź, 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 chodź.
Dobra, musiałem zrobić cięcie, przepraszam was, ale po prostu musiałem pogadać z moim tatą na chwilkę. Więc bardzo was przepraszam. Dalej.
12 power cube'ów. A ty dedłeś, okej.
Mhm.
Jakieś 4 sekundy temu. Jakbyście się pytali, ile mamy lat?
To 9.
No.
Szczerze ja tak
Będzie miał 9, a ja już mam 9.
za jeden dzień będę miał 9, nie 10.
No. No, czyli jutro są jego urodziny i ja będę też na tych urodzinach. I jak chcecie, żeby był ten.
O kurde.
Co on, awczy?
Nie wiem.
Żebyśmy ten zrobili chowanego w Chowanego w parku trampolin, to musicie zostawić pod tym odcinkiem
Może 200 łapek.
200 łap. Nie. Musicie dobić do końca tego miesiąca 10 subów. 15 subów do końca miesiąca.
O. Mhm.
No. No i polecam też jego kanał. Ja będę miał dwa kanały. Philips, po prostu Philips, gdzie będą jakieś różne szalone rzeczy. Albo jakieś, nie wiem, albo jakieś specjale czy coś. A Philips Games to link w opisie będzie. Albo w sumie nie w opisie. Tam będą różne gry, Brawl Stars, Fortnite albo różne rzeczy.
Dostał.
No dobrze.
Dobra. Przepraszam, jak czy kogoś słyszycie, ale to są moi rodzice. Jesteśmy ogólnie w...
Jak coś, to nie jesteśmy braćmi.
No, nie tak.
Jakbyście się pytali.
No przyszedł kolega.
I za długi ten odcinek niestety nie będzie.
No.
Równo od 16 zaczynamy, więc...
No. Równo.
No, tak...
Tak prawie równo.
Ten, mam chłopa.
Chłopie.
Ło! Jakim cudem 5 teamów było?
No to. No właśnie.
Jakim cudem na takiej małej strefie?
A my przecież dwa teamy albo i...
Dobra, przepraszam za cięcie, ale musieliśmy niestety, bo jego rodzice po prostu...
Ja też. Tak kryczą, że my się musiałem.
No, musieliśmy zamknąć drzwi po prostu.
No. Nie chciałem tego marnować odcinka, bo on jest już długi, trwa 5 minut.
No. Tak, długi. <laughs>
Okej, ale po 20 albo iluś tam minutach mogą nas wyrzucić, więc...
No właśnie. Ostatnio, właśnie przed chwilą też nagrywałem odcinek. Wbijajcie, bo chyba wyszedł dobrze. Z tej samej gry?
No, ale chyba on nie wszedł do YouTube'a.
No jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie.
No. Jeszcze nie, ale może wejdzie.
Ale nie może, tylko na pewno.
Jak się zapisał, chłopie. Jak się nie zapisał, no to...
A, no w sumie tak, zapomniałem. W sumie dawno nie wrzucałem, bo to są nasze początki dopiero.
No.
Nie, już nie nagrywamy 5 lat.
No nie, ja nagrywam akurat 2 miesiące.
Dobra, może zagrajmy w inną grę. Może zagrajmy...
Nie no, bo to jest odcinek z Brawl Stars, nie? Chłopie.
No, ale jeszcze tak żartuję, bo chłopie, my tu przegrywamy tylko. Zobaczcie, jaka jest mapa.
Dobra.
O.
Dobra, zabiorę Ems. Szkoda mi jej, ale zabiorę, poświęcę się.
Dla was.
No.
On się poświęci.
Bo no, ja z 22 rangę. Jakbym... Nie dał rady. Bym nie dał rady, jakbym miał szalika zabrać. Bo...
Jakbyście chcieli,
A, dobra, super. Frank na hita mnie ściągnął.
jak będziecie chcieli ze mną zagrać albo z Filipem będziecie chcieli, żebyśmy byli w waszych znajomych, to napiszcie w komentarzach swój nick w Brawl Starsie.
I 10 losowych osób dodamy.
Tak. 10 losowych osób.
Ja i Akaste.
No, będziemy wybierać, kogo zabrać.
Tak.
Jakbyśmy losowali burmistrzów. Kto ma zostać burmistrzem?
Nie, nie burmistrzów. Chłopie.
No, czy tam Kaczyńskiego, czy tam Tuska, czy jak to się tam mówiła, Tosta, czy jak...
<laughs> Kaczyńskiego. <laughs> Tosta. Przepraszamy za ta <laughs> tosta. <laughs> Tuska czy tam tosta? <laughs>
Tusk, Kaczyński, Tusk, Kaczyński.
No. Nie, no ten Mortis zaraz mnie nawiedzi, nie? Klątwa. Klątwa Mortisa to jest. I tu Jessica mi wyskoczy, tak? Przepraszam za katar, ale jestem taki chory.
Nie, ty jest. O, zabiłem.
No wiedziałem, no Frank, Frunk. Frunk, Frank.
Funkin, Frajer Funkin.
Nie, frajer. <laughs>
Frajer, no, w sumie.
Frajer, a nie fire.
Fire.
Fire, co to fire? Bo nie wiem.
Fajerwerka to jest.
A.
Co? Już.
Rób cięcie.
Za chwilę się widzimy, muszę zrobić cięcie, bo mnie tata zawoła.
No. Ja też zrobię cięcie, przepraszam was na chwilę. No właśnie, zapomniałem. Przepraszamy za te cięcie, ale... Kurde. Co kurde, co się stanęło?
Chyba nie wiem, ale muszę dwa odcinki wrzucić teraz, bo mi się chyba zapisał ten odcinek, ale mi się <laughs> nie zapisało.
Dobra, to kończymy ten odcinek na dzisiaj. Może jeszcze nagramy jakiś, bo musimy wrzucić dwa albo trzy inne. Więc
No.
do widzenia. No. Do widzenia. <laughs>
No.